Z niektórych rzeczy pewnie nie zdajesz sobie sprawy, ale możliwe, że robisz dużo nawyków, które cię po prostu zabijają. Nie będę mówił dzisiaj ani o paleniu, ani o piciu alkoholu, bo raczej o tym każdy wie. Mówię teraz o nawykach, które podświadomie cię zabijają i z których nie zdajesz sobie tak naprawdę sprawy. Ale kim ja w ogóle jestem i po co miałbyś mnie słuchać? Jestem Radek i od ponad roku staram się być najlepszą wersją samego siebie. Pokonałem wszystkie swoje złe nawyki i teraz dzielę się z Tobą moją wiedzą, która mi pomogła, bo chcę, bracie, wszystkiego dobrego dla Ciebie. Nie przeciągając, lecimy. Numer 1. Brak dobrego snu. Większość ludzi niby wie, że brak dobrego snu jest szkodliwa. Jednakże wmawiamy sobie, że to jeszcze jeden odcinek serialu na Netflixie. Nie wiem jak ty, ale ja przez większość swojego życia mówiłem, że im mniej śpię, tym tak naprawdę jestem bardziej wyspany. Trzeba spać te od 7 do 9 godzin, żeby faktycznie działać na dobrych obrotach. Ale jak faktycznie mieć dobry sen? Po pierwsze, ustal sobie konkretną godzinę, o której chcesz się kłaść spać. Przykładowo, chcesz się kłaść o 22, to musisz wypełnić te rzeczy, które Ci teraz powiem. Po pierwsze, musisz ograniczyć światło niebieskie minimum 1,5 godziny przed snem. Światło niebieskie, czyli ekran telefonu, ekran komputera. Dlaczego? Bo światło niebieskie zabija nasz hormon o nazwie melatonina. A melatonina sprawia, że łatwiej jest nam po prostu zasnąć. Bo tak naprawdę, gdy dostajemy to niebieskie światło, to nasz umysł myśli, że jest dzień i po co tak naprawdę spać. Po drugie, ogranicz jedzenie minimum 3 godziny przed snem. I po trzecie, kładź się pół godziny wcześniej, zanim chcesz się położyć spać. I zrób wtedy te nawyki, które cię mogą usypiać, czyli przykładowo czytanie książki. Numer 2. Nieprawidłowe oddychanie. Sprawdź teraz siebie, jak ty oddychasz. Czy przez nos, czy przez usta. Czy twój oddech jest płytki, czy głęboki. Złe oddychanie nie prowadzi tylko do takiej szczęki, ale również płytki oddech ogranicza dostęp tlenu do naszego mózgu, co wpływa źle na nasze samopoczucie oraz ogólnie na naszą koncentrację. No bo zauważ, jak szybko oddychasz, nasz mózg podświadomie zaczyna wymyślać problemy. Dlaczego? Bo wyczuwa niebezpieczeństwo z naszego oddechu. Gdy masz głęboki oddech, to nasz mózg automatycznie czuje się bardziej zrelaksowany i bezpieczny. Dlatego wszyscy ludzie mówią, jeżeli chodzi o medytację, że musisz oddychać powoli i głęboko. Smacznej herbatki?
Numer 3. Zaniedbywanie relacji międzyludzkich. Wiele osób mówi, że w rozwoju to musisz być sam, że izolacja, że monk mode. Ale czy to prawda? Oczywiście, że nie. Ludzie są zbudowani do życia w grupie. Dlatego powinniśmy się trzymać razem. Nawet wtedy, jak myślisz i czujesz, że jesteś niezrozumiany. Nawet wtedy, gdy wmawiasz sobie, że jesteś zbudowany do życia w samotności. Ale czy cię to uszczęśliwia? Czy chcesz zobaczyć siebie za 50 lat i pomyśleć, że nie masz żadnych wspomnień z młodości? Czy chcesz całe życie przeżyć bez nikogo u swojego boku? Sam sobie odpowiedz na to pytanie. Numer 4. Ciągły stres. Przewlekły stres niszczy nasz układ nerwowy, prowadzi do chorób serca oraz wpływa negatywnie na psychikę. Przykład. Masz sprawdzian z matmy i zamiast się uczyć, wolisz sięgnąć po rzeczy, które ci dadzą szybką satysfakcję. TikTok, Instagram, gry na kompie. Ale czy ci to pomaga? Oczywiście, że nie. Czujesz się jeszcze gorzej z tym i jeszcze bardziej się tym sprawdzianem stresujesz. A później na tym sprawdzianie nie będziesz umiał nic, bo będziesz mieć taką kumulację stresu. Nawet jeżeli w domu coś wiedziałeś, to ty wszystko zapomnisz przez to, że się aż tak bardzo stresujesz. Więc gdy będziesz mieć kolejną sytuację, że zaczynasz się stresować, zadaj sobie pytanie, co mogę zrobić, by tego uniknąć. Jeżeli chodzi o ten sprawdzian, może po prostu wcześniej się nauczyć. Jeżeli masz jakiś projekt do zrobienia, to zrób sobie go wcześniej. Tylko po prostu, żeby o tym nie myśleć. Numer 5. Ciągłe porównywanie się do innych. Siedząc na TikToku widzisz wiele rzeczy. Widzisz ziomka, który ma fajną laskę, który ma dużo hajsu i fajną sylwetkę i od razu czujesz się gorzej. Dlaczego? Bo ty też tak chcesz. Ale przecież ci ludzie pokazują tylko swoje najlepsze momenty ze swojego życia. Nikt nie jest idiotą, nie będzie pokazywał tego, że jest bankrutem. Tylko że takie dobre momenty mogą być w 1% życia tych ludzi. Może ci ludzie czują się niezrozumieni, może ten człowiek ma depresję. Nigdy nie wiesz, kto jest po drugiej stronie tego ekranu. Również nawykiem, który niszczy twoje życie, są wymówki. Gdy je tworzysz, to automatycznie oddalasz swoją wizję twojego wymarzonego życia. A jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak skończyć tworzyć te wymówki, to zobacz sobie ten film, on ci powie wszystko na ten temat, co powinieneś wiedzieć. A ja się żegnam. Do następnego. Pozdro.